Przed nami kolejne ćwiczenie. Tym razem nie będziemy już potrzebować maty, wystarczą same podkładki. Intensywnie będziemy pracować nad udami, pośladkami, a brzuch cały czas stabilizuje Twoją pozycję ciała. Stań wyprostowany, ok, wyprostowana. Czubkiem głowy wyciągnij się mocno w górę. Wyciągamy nogę w bok i ściągamy nogę do nogi. Jeszcze raz powtarzamy. Ścio- wyciągnij nogę w bok i ściągnij nogę do nogi. Jeszcze raz. W wolnym tempie wdech, kiedy odwodzisz nogę, wydech, kiedy przyciągasz do siebie. Ostatni raz wolno. Wdech i wydech. Powtarzamy dziesięć szybkich powtórzeń. I raz. I dwa. I trzy. Ramiona pracują swobodnie, tak jak przy biegu. Pięć. Sześć. Ostatnie cztery. Ostatnie trzy. Jeszcze dwa. I ostatni raz. Druga noga to samo. Wyciągnij nogę w bok i wracamy noga do nogi. Jeszcze raz. Wyciągnij nogę w bok i wracamy noga do nogi. Wdech, kiedy odwodzimy nogę. Wydech, kiedy ją przywodzimy. Ostatnie powtórzenie wolne. I dziesięć szybkich. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie zapomnij o oddechu. Pięć, sześć, siedem, osiem, jeszcze dwa. Ostatni raz. Doskonale. Przed nami kolejne ćwiczenie.